No i teraz troszkę o tradycyjnych potrawach. Chociaż powiem Wam, że w tradycji w polskiej nie było wcale 12 potraw. Było 7, 9, 11 dla tych bogatszych ludzi, ale ogólnie u nas przyjęło się, że jest 12 potraw. Pewnie ze względu na to, że jest 12 apostołów, 12 pokoleń Izraela, ale to już jest takie indywidualne podejście każdego z nas. Ale przeczytam Wam, co było na staropolskich stołach. I chyba wydaje mi się, że się możecie trochę zdziwić. Wieczerza zaczyna się od polewki migdałowej, czyli zupy z migdałów. No, myślę, że warto by było skosztować. Między tymi potrawami, które się znajdują na stole, jest lin z kapustą i nieodzowne są kluski z miodem i z makiem. Jest tutaj także strucla, czyli kołacz podługowaty, zwykle na łokieć, a bardzo często na 2-3 łokci długi. Ozdobiona po wierzchu plecionką z ciasta, obsypana czarnuszką. Gdzie indziej jest też podane, bo to w zależności od różnych miejsc w Polsce, od różnych regionów były różne potrawy. Jest tutaj też na przykład zupa piwna, <laughs> wyobraźcie sobie, no widzicie. Zupa rybna lub też barszcz, ryby różne z tradycyjnymi przyprawami, na przykład karp na szaro. My będziemy w tym roku robili karpia na szaro z miodem. Owoce świeże, suszone i gotowane. Była także kutia, czyli ta tak zwana pszenica z mlekiem i miodem. I zamiast chleba właśnie używało się tej strucli, o której już wcześniej wspomniałam. Jest to kołacz w kształcie pieroga. Są też wspomniane kluski z makiem, kapusta, groch, kasza, grzybki. Myślę, że bardzo podobne rzeczy jak teraz. Dużo się robi właśnie z tych rzeczy, z kapusty, z grzybów, z owoców, kluski, maki, takie tam różne rzeczy dalej przetrwały. Troszkę w innych odsłonach. Nie wszystkie, ale jednak przetrwały. Tutaj jeszcze Niemcewicz wspominał, że ta zupa migdałowa była z rodzynkami. On mówi tu właśnie o barszczu z uszkami, grzybami i śledziem. Barszcz z uszkami, grzybami i śledziem, czyli to chyba było razem. Krążki z chrzanem jeszcze były. Szczupak z szafranem, placuszki z makiem i z miodem, okonie z posiekanymi jajami i oliwą.
Myślę, że warto wrócić do tych rzeczy. Ten karp, chociaż dobry, albo sałatka śledziowa, to już się chyba niektórym objadły. Macie też tak? Idąc dalej, wolne miejsce przy stole. Myślę, że ta tradycja jest taka bardzo rozpowszechniona dzisiaj. Chociaż nie znaleziono żadnej wzmianki o niej w tradycjach naszych przodków. Teraz oznacza ona osobę lub osoby, z którymi nie możemy się spotkać, którzy już umarli, lub z takimi, którzy są gdzieś daleko, z którymi nie możemy spędzić Wigilii i świąt. Jest to też otwarcie takie na ludzi, którzy przychodzą z zewnątrz. Ponieważ te święta są takie bardzo rodzinne, nawiązując do tego, że Kościół jest jedną wielką rodziną, to w ten jeden czas w roku ludzie tak jakoś bardziej otwierają serca na przybyszów, na innych ludzi, na ubogich. I właśnie to krzesło symbolizuje też to puste nakrycie. Symbolizuje właśnie takie wolne miejsce, że jeżeli ktoś zapuka, to jesteśmy gotowi otworzyć i przyjąć go jak brata. I już przychodzimy tutaj do pierwszej gwiazdy, która jest takim dzyn, dzyn, dzyn dzwoneczkiem, który oznacza, że już jest czas do rozpoczęcia świętowania. Ta gwiazda łączy się oczywiście z gwiazdą betlejemską, która wskazała trzem mędrcom drogę do miejsca, w którym narodził się Jezus Chrystus. No i w tradycji właśnie czekamy na tą pierwszą gwiazdę. Ja pamiętam, jak byłam małym dzieckiem, jak jest gwiazdka, jak jest gwiazdka, no to siadamy. Teraz już to trochę niestety umarło, chociaż myślę, że super jest wrócić do tego i rzeczywiście tak bardziej się połączyć z tym wszystkim, co się działo 2000 lat temu i tak żywiej to przeżyć. No i jest też opłatek wigilijny. Mam powiedzieć, że się bardzo zdziwiłam, ponieważ nie znałam tej tradycji, skąd ona się wzięła. Jest ona taką pozostałością po dawnych eulogiach. W ogóle słowo z kosmosu. <laughs> Ale był to taki chleb, który poświęcano na ołtarzu podczas mszy świętej i który wierni mogli sobie później zabrać, czy to były one rozdawane obok Komunii Świętej. To było coś na zasadzie komunii duchowej, więc ludzie, którzy chcieli jakby go zabrać, no, musieli też jakby wykazać taką gotowość w duchu do połączenia się z Jezusem Chrystusem. Tak jak teraz duchowo podczas pandemii przyjmujemy Jezusa do swoich serc. Komunia duchowa jest ważna i Jezus też przychodzi. Z tym, że wiadomo, że wyżej jest stawiana ta komunia, gdzie no, fizycznie możemy Pana Jezusa przyjąć. I co ciekawe, opłatki były wypiekane tylko na plebanii. One nie były do kupienia nigdzie.
Bo był to znak właśnie takiej wspólnoty chrześcijańskiej. Wyrażało taką jedność właśnie ze wspólnotą, z parafią. I tutaj znaczenie tego dzielenia się opłatkiem jest naprawdę bardzo piękne, ponieważ uczy nas takiego poświęcenia się dla jednych i drugich. Powinniśmy pomyśleć o tym, dzieląc się opłatkiem, że ten taki malutki okruszynek chleba jest takim znakiem, że kiedy zajdzie taka potrzeba, jesteśmy w stanie podzielić się z naszym bratem czy siostrą, z drugim człowiekiem, ostatnim kawałkiem chleba. Bo właśnie tutaj o to właśnie chodzi. Przy okazji tego łamania się są życzenia składane sobie nawzajem. Mogą być właśnie przed łamaniem się opłatkiem lub też właśnie w trakcie, tak jak teraz to mamy głównie.